Witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj inny samochód niż zwykle. Wymiana oleju, bardzo skomplikowana w Fordzie Fiesta jeden trzy M K cztery, rocznik dziewięćdziesiąty szósty. Wymiana oleju bardzo skomplikowana i jeszcze bardziej skomplikowana regulacja zaworów. Bardzo klepią. Nie nagraliśmy, jak się samochód spisuje na klepiących zaworach, natomiast no, trzeba uwierzyć, że klepały bardzo. Wymiana oleju, oczy-, oczywiście śmieję się, że skomplikowana, dosyć prosta. Będziemy potrzebować trzynastkę do odkręcenia, do odkręcenia korka spustowego. Będziemy potrzebować nowego filtra oczywiście, jakiegoś klucza do odkręcania. No i może ja pokażę, gdzie, co i jak jest. Może jest to śmieszny filmik, bo każdy myślę, że będzie wiedział, gdzie co jest, ale no może, może się przyda. Tutaj kapie, no wiadomo, no tu gdzie jest silnik, mało tutaj widać. Pod silnikiem mamy korek spustowy, natomiast filtr oleju jest tutaj, pod ośką, nad ośką jest. No nie da, nie ma możliwości, od góry trzeba wejść pod samochód i jest w tym miejscu. Także odpuścimy może temat wymiany oleju, bo jest dosyć prosty, tylko chciałem pokazać gdzie, co i jak. Tutaj mamy otworek, który nam ładnie wyrzuca olej. Stary już, dwuletni. Natomiast tutaj mamy filterek. Wracamy na górę. Według instrukcji internetowych tak wyglądają zawory wydechowe i ssące. W prosty sposób można to zweryfikować, zdejmując osłonkę od kolektora wydechowego. I rzeczywiście pierwszy mamy wydechowy, potem mamy ssący, znowu wydechowy, ssący i później jest odwrotnie, ssący, wydechowy, ssący, wydechowy. Według porad internetowych, ponieważ robimy to pierwszy raz, patrzymy co i jak. Według książki serwisowej, no może tak, według książki serwisowej na wydechowych powinno być zero pięćdziesiąt. Natomiast no, z tego, co się zdążyłem od mechanika zorientować, te dźwigienki się wyrabiają, dlatego w toku ewolucji, czyli w miarę upływu lat, trzeba było zniwelować ten, tę wartość z zero trzydzieści na zero pięćdziesiąt. Na ssących zostawiamy zero dwadzieścia, natomiast w wydechowych zostawiamy zero trzydzieści, tak jak było w internetach. Albo można kręcić kołem pasowym. Aha, w ogóle jak zdjąć? Zdjęcie pokrywy zaworów. Tutaj proponują, żeby ten osprzęt zdjąć. Ja sobie poradziłem Gdzieś tu mam przedłużkę. Nie mam jej. Długą przedłużkę. O, tutaj mamy. Taka długa przedłużka wystarcza, żeby odkręcić cztery śruby dziesiątki, które są zlokalizowane raz, dwa, trzy, cztery w tych miejscach. Da się tutaj spokojnie pod linką gazu włożyć, nie ma problemu, nie trzeba tutaj demontować. To sobie można lekko odchylić tak od wlewu oleju i, i już jest zdjęte. No, warto też fajki ze świec wyjąć. Można albo kręcić kołem pasowym, tylko tam jest troszkę średni dostęp, na pewno na kluczyk nie da rady, trzeba to zrobić płaskim. Ewentualnie można, tak jak w naszym przypadku, ponieważ tak byliśmy pod samochodem, podnieść koło i kręcąc zgodnie z ruchem w kierunku jazdy, zawory nam się ruszają. I tak będziemy robić. Dobrze, że mam pomocnika. Panie pomocniku, proszę kręcić kołem zgodnie z ruchem, zgodnie z kierunkiem. I teraz według internetów, no to ta mijanka, tak? Czyli gdzie się mija, tam regulujemy, jeśli pierwszy to czwarty, jeśli drugi to trzeci, jeśli czwarty to pierwszy, jeśli trzeci to drugi. I teraz według internetów powinniśmy mieć tam, gdzie się zawory, o tutaj jest, tam gdzie się zawory zamykają, otwierają, na pierwszym to regulujemy czwarty i według tego się stosujemy. Panie pomocniku, proszę kręcić i patrzymy. Na razie mamy drugi, powoli, powoli, powoli. No jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę. Dobra, stop. Trochę cofnij. Patrzymy na pierwszy. Dobra, troszkę do, do przodu. Dobra. Zrobimy na razie zasady, zasady działania. Nie będę tego robił tutaj, natomiast na pewno trzeba wziąć do ręki szczelinomierz. Chwila pauzy. Będą nam potrzebne te dwie wartości. dwadzieścia setnych milimetra i trzydzieści setnych milimetra. I teraz, jeśli mamy tutaj mijankę, jeśli one rzeczywiście w trakcie sprawdzania teraz się jeden zawór się zamykał, drugi otwierał, to powinniśmy regulować, powinniśmy regulować teraz te dwa, ten cylinder. I rzeczywiście mamy luz. I to jest ten dźwięk klekotania na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Czyli tak, jeżeli mamy tutaj wydechowy, zaczynamy od wydechowego, mamy trzydziestkę. Patrzymy, jak jest tutaj. Wchodzi leciutko, a powinno wchodzić z lekkim oporem. To samo robimy tutaj.
Dwudziestka, no tu wchodzi z lekkim oporem, także teoretycznie powinno być dobrze. No mówię, nie jestem mechanikiem, robię to, co jest w internetach i to, co usłyszałem. No nic, próbujemy, ja na razie wyłączę, próbujemy coś tutaj zdziałać i zobaczymy po odpaleniu, czy jest troszeczkę lepiej. I teraz tak, tutaj jest mały problem, ponieważ mm, no, wkładaliśmy tutaj szczelinomierz i teraz moim zdaniem i zdaniem mechanika, którego pytałem o radę, tutaj są troszeczkę inne te regulujące śruby, nie ma żadnych kontr, jest tylko jedna tutaj jedenastka, która, no nie wiem, ma prawdopodobnie ciasny gwint, po prostu się tym reguluje. Według mnie, kręcąc w prawo, yy, odległość się zmniejsza. Wyregulowałem na razie te dwa. Tu jest na wydechowym zero trzydzieści, tutaj na ssącym jest zero dwadzieścia, tak jak powinno być. No przekręciłem troszeczkę, to trzeba z wyczuciem. Jest tutaj sporo siły trzeba użyć, więc raczej powinno być dobrze. Zwykle to jest tak, że się jakiegoś płaskiego yy, śrubokręta wkłada i potem luzuje się tą nakrętkę kontrującą. Tutaj w tym nie ma czegoś takiego. Pierwszy raz się z takim czymś spotykam, może dlatego, że pierwszy raz reguluję zawory. Natomiast no, wszędzie w internetach jest jakaś kontra, natomiast tutaj tej kontry nie ma. Dlatego no, mam nadzieję, że tu nic nie popsuję. Jak coś, to piszcie w komentarzach. Yy, takiego filmu nie znalazłem. Jest jeden filmik, który yy, reguluje zawory, nie regulując zaworów, yy, więc ciężko też określić. Mamy tutaj trzydziestkę, która wchodzi z oporem, tak jak powinno być. I mamy tutaj, no wchodziło. Mamy tutaj dwudziestkę, która też wchodzi z oporem, więc teoretycznie powinno być dobrze. Dobra, zaraz, zaraz będziemy kręcić dalej kołem i regulować kolejne zawory. Poczekaj, poczekaj jeszcze chwilkę. Według moich obliczeń teraz jest tutaj ta mijanka, czyli cofnij troszeczkę. Dobra, chowa się, teraz do przodu. Jeszcze trochę. Ten idzie w dół. Dobra, troszeczkę cofnij. Dobra. Teoretycznie tutaj powinien być ten G M P, tak? Czyli górny martwy punkt położenia tłoka. Teoretycznie. Poprawcie mnie, jeśli coś źle robię, bo no mówię, robię to pierwszy raz z wiedzy z internetu i tak naprawdę z pasji do motoryzacji, ale nie znam się na tym, więc nie traktujcie tego filmiku jako poradnik, tylko jako yy, jak to wygląda, jak coś zepsuję. <laughs> Nie żartuję, żartuję, nie zepsuję, nie zepsuję, nie zepsuję. Czyli teraz tak, jeśli mamy tutaj mijankę na dwójce, to powinniśmy... No i rzeczywiście tu klepie. Co tu mamy? Wydechowy. Rzeczywiście klepie. Dobra, przechodzimy do regulacji. No wiecie, o co chodzi. Tu się wkłada po prostu i... Dobra, albo o, o, pomocniku. Dobrze jest. Czyli tak, tutaj mamy... Te też mają tak klepać. Ten już klepie. Dobra, wkładamy tutaj, mamy wydechowy trzydziestkę.
Wchodzi bardzo luźno, więc prawdopodobnie ta szczelina jest za duża. Dobra, próbujemy troszeczkę skręcić. Ja o tym wcześniej... Ja o tym wcześniej nie pomyślałem, żeby dać ci aparat. Widzisz? Kurczę, coś takiego. O tak, na pewno. Co tu mamy? Jedenastkę. Tutaj trzeba niestety się takim posiłkować. Ten regulujemy, tak? Jedenastką. O! Bardzo ciasno idzie, no ale to logiczne jest, żeby ma ciasno iść, bo jakby nie szło ciasno, to by było dziwne, że jest takie luźne. I jeszcze jest luźniutko. Jeszcze trochę go podkręcimy. Na logikę w dobrą stronę kręcę chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. No wchodzi z, z oporem, ale wchodzi. I tu powinniśmy mieć dwudziestkę. I tutaj jest no takie jedna milionowa obrotu. Dosłownie. Więcej nie. Więcej nie, bo nie. O, i ta jedna milionowa okazała się za duża. Nie wchodzi mi, muszę cofnąć. Tyle. Mhm. Wchodzi zero dwadzieścia, jeszcze raz tutaj. zero trzydzieści, dobra. Eee, teraz wyrównały się zawory na czwartym cylindrze, czyli regulujemy pierwszy, komarze, poproszę stąd iść. I mamy pieśń Fiesty. Tak to roboczo nazwaliśmy. Jeśli któryś walił, znaczy któreś waliły, to na pierwszym, tak mi się wydaje, bo to jest po prostu tragedia. Zaraz zobaczymy już z profesjonalnym sprzętem. O, przepraszam, to jest wydechowy. Nie, tutaj nawet, tutaj to może samolot przelecieć. Bez problemu, dobra, to to tak w takim razie waliło strasznie. Ja to słyszałem, że na pierwszym, na pewno. To ja od razu, jak podjechałeś tutaj pod bramę, to od razu wiedziałem, że to na pierwszym klepie. Byłem pewien, że to na pierwszym. Było więcej niż pewne. Nie no. Ja nie wiem, czy masz te dźwigienki niewyklepane. Bo tu jest jakaś tragedia. Ja nie wiem, czy ja tak mogę to w ogóle kręcić, bo to... No zobacz. Widzisz?
Mhm.
Nawet widać na filmie, jak to jest. No nic, no kręcimy, no co mam?
Jest troszkę mniej. Jest dużo mniej. Patrzymy tą trzydziestkę. Wydechowy, wydechowy. No to będzie pół kilometra jeszcze do redukcji. Powtarzam. Nie powtarzajcie tego. Nie róbcie tego w domu sami. Dajcie do mechanika. Nie, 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 nie grzebcie przy swoim samochodzie, przy takim starym. Kupcie Passata. Powtarzam, <laughs> nie wiadomo, czy ten silnik w ogóle odpali. Przepraszam cię, ale nie wiem.
Ale jak coś nie z tego roku kupujcie, bo mogą być zalane.
O, jest już, wchodzi z, z wyraźnym oporem. Tak, mamy zero trzydzieści. Ja bym tutaj to zostawił.
No i pięknie.
Jest ok. I teraz tą dwudziestkę na ssącym pierwszy. Tak, no ewidentnie trzeba to poprawić. O, dobra. A, nie leć. Ty też nie leć. Kręgosłup w precel. O!
Za dużo.
Panie ładny, pan przesadził. I to grubo. Tyle. Dobra, troszeczkę jeszcze skręcimy gada. Tyle. Więcej nie. zero dwadzieścia mamy za mało. Skręcamy. Tyle. zero dwadzieścia. Nie wiem, czy ja tak mogę sobie po prostu podnieść go i tu włożyć. No chyba tak. No jest luz. zero dwadzieścia na ssącym. I tu zero trzydzieści ledwo wchodzi, ale wchodzi. Miał być z lekkim oporem. Tutaj wchodzi, wydaje mi się, że książkowo. Bo jest naprawdę lekki opór. Tutaj może troszeczkę odkręcę. Yy, odkrę... Nie, odkręcę to tutaj. Leciutko. Tyle. zero trzydzieści. Komary ci zjadają?
E, tak. Drgania kamery to komary w razie czego.
Dobra, no to przy regulacji zaworów niezbędne są komary w okresie lipcowym. Koniec lipca. Koniecznie reguluje się zawory w Fieście przy komarach. zero trzydzieści. No, o teraz wchodzi z lekkim oporem, naprawdę z lekkim. I na ssącym mamy dwudziestkę. Dobra, odłóż kamerę proszę i kręcimy ostatni. Teraz mamy mijankę na trzecim, czyli regulujemy i mamy dalej pieśń Fiesty. O, o, to jest to. Dobra, bierzemy od razu wydech. I spodobało mi się. Jak to będzie działać, to mi się spodobało. Nie, tutaj jest tragedia.
Dobra, zobaczymy, co tutaj z tą trzydziestką będzie. Jeszcze. Wydechowy, wydechowy, dobra. Znowu przypominam, nie powtarzajcie tego. Dajcie do mechanika, dajcie do kogoś, kto się na tym cokolwiek zna. Który potrafi rozróżnić filtr oleju od filtra powietrza, bo to czasami jest problem. One są takie podobne. zero trzydzieści. O, wchodzi i to z dużym oporem. Wyklepie się, nie? To musisz tak jeździć, żeby się wyklepało, dobra.
Mhm.
I mamy zero dwadzieścia na ssącym, a tutaj jest kilometr, dobra. Dziwna ta regulacja, aczkolwiek mega prosta, ale dziwna. zero dwadzieścia, mamy jeszcze trzy kilometry. Już ty gadzie. zero dwadzieścia, nie. Mhm. No, wchodzi z bardzo dużym oporem. No, to musisz szybko jeździć, żeby się wyklepało. Nie, dobra, trochę ci cofnę. Trochę przesadziłem. Dobra. zero dwadzieścia. Wchodzi, dobra. Tu mamy trzydziestkę. Trzydziestkę. Wydechowy, wydechowy. Dwudziestka. Dwudziestka. Dobra. Teraz według instrukcji z internetów wyłączymy kamerę, bo tak jest napisane. Drobna przerwa techniczna. Według instrukcji z internetów, jak nagrywasz, to przestań nagrywać, ponieważ będziesz teraz kręcił koło za chwilę i sprawdzimy wszystkie od początku jeszcze raz przed złożeniem. Zalejemy go świeżym olejem i postaramy się uruchomić, zobaczymy, czy nie klepie. Słuchajcie, ciąg dalszy, widzicie, że jest ciemno. Siedzimy tutaj już tydzień, bo nie mogłem wyciągnąć, nie, serio mówię, nie mogłem wyciągnąć filtra oleju. Tam jest dostęp koszmarny. Podniosłem z tej strony samochód. Jeśli chcecie podnieść jeden, jedno koło, to proponuję to, ponieważ ten filtr jest gdzieś tutaj, jest bardzo blisko rozrusznika, tak mi się wydaje, że to jest rozrusznik, tak od dołu widząc. Jest z tym problem, trochę się namęczyłem, rzeczywiście. No, nie, nie jest jakoś to łatwo. W niektórych samochodach można nawet... Lejemy półsyntetyk, gardzimy minerałem. Dobra. Lejemy. Tu się leje? Chyba tutaj.
Tak, tutaj.
<laughs> Na dole wszystko skręcone, filterek nowy.
Piękny kolor złotego piwa.
Tak. Naprawdę pięknie. O właśnie, zaraz muszę się piwka napić chyba.
To, co wylaliśmy w kolorze ciemnego stouta.
Kostka jest troszeczkę krzywa, dół samochodu jest troszeczkę niżej niż przód, także trzeba brać poprawkę. No ale na razie lejemy. Nie wiem, ile wlałem.
Jest miarka tutaj.
Wiem, wiem. Tu jest bańka cztery i pół litra.
Mhm.
Gdzie tu mam? Tu jest chyba litr, dwa, trzy, cztery i pół, tak? Dobrze liczę? Dobra, lejemy tam.
Na bagnecie nie pokażę?
Zaraz, tak, no ale myślę, że za wcześnie jeszcze trochę. Dobra, niech sobie troszkę spłynie. Filterek do Fiesty O P sześć dwa dziewięć i tam był w tym, co wymienialiśmy, był jeszcze łamany przez jeden, także pasuje. Taki można śmiało zamawiać. Przypominam, Ford Fiesta czwartej generacji, dziewięćdziesiąty szósty rok. No, na czu-, na czubeczku jest, także można jeszcze śmiało lać. Myślę, że półsyntetyk tutaj spokojnie wystarczy. Jak był lany półsyntetyk, to oczywiście nie ma co zmieniać na mineralny. Nie wiem, czy tu by się syntetyk nadał. Może jakiś gęstszy syntetyk. Jeszcze. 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 Lepiej po trochu niż mieć problem, że za dużo. Potem trzeba byłoby przez bagnet odsysać strzykawką albo ustami. A potem posmak zostaje. Smak porażki. Jeszcze. Mówię, trochę krzywo stoi. I tak trzeba będzie jeszcze wlać, żeby tam się filtr uzupełnił. Ale lejemy. Matko. Wiesz co, może wyłącz, bo to jest tak interesujące.
Przerwa na reklamy.
Dobra, zalaliśmy świeżym olejem. Zaraz y, trzeba będzie jeszcze ten olej uzupełnić, ale najbardziej jestem ciekawy, jesteśmy ciekawi, czy będzie klepać.
A, może go zdejmij.
Co zdjąć?
No z tego.
Z góry? Też prawda.
No.
Dobra, to jeszcze wyłącz.
To najpierw go zdejmiemy.
Dziura w progu jest, jak podnosiliśmy. <laughs> Także jest w porządku, czyli normalna Fiesta. Dobra, pierwsze odpalenie. Mam nadzieję, że nie będzie siary.
Hmm.
No i co?
Poległem.
Czemu?
Jak tu się stacyjkę przerzuca?
<laughs> Do przodu.
Dobra, mam.
Aha. O. Jest. No i chodzi.
Trzeba dolać olej. Jestem z siebie dumny, ponieważ zdecydowanie ciszej chodzi. Żeby nie powiedzieć, że chodzi jak pszczółka. Nie no, naprawdę. No, klepało tak, że na drugim końcu ulicy było słychać. Nie, naprawdę jest różnica. No, słyszałeś, nie?
Mhm.
Zresztą, że ten silnik po prostu pracuje lepiej. Zaraz uzupełnimy olej. Nagrywasz teraz?
No.
Teraz dopiero?
Nie, wcześniej też.
Dobra, bo to, to była bardzo ważna sentencja, którą powiedziałem, że ten silnik pracuje lepiej.
Tak.
Zaraz zobaczymy, ile filterek zjadł oleju.
Kilka obrotów już będzie wiadomo, że zjadł?
Tak, to na, na moment. No, zjadł miarkę.
No zjadł.
Normalna sprawa. Troszkę dolejemy. Uruchomimy, niech się trochę pochodzi. Ale powiem szczerze, że operacja na pewno, ten pierwszy i drugi był tragedia. No zresztą było widać na filmie, że jest tragedia.
Czy teraz to ile to? dwieście trzysta dolewaj, nie dolewaj za dużo chyba. Jak już tam było.
Może masz rację.
No. Żeby nie było strzykawki.
Żeby nie było strzykawki. I tak ci mówisz, bierze litr na sto kilometrów.
Jakie sto? tysiąc?
Nie, dobrze jest. Pół miarki. Wiesz co, no i tak będziesz miał olej, to sobie dolejesz, tak? Bo krzywo stoi.
Mhm.
Dobra, odpalimy go jeszcze raz teraz, niech sobie troszeczkę pochodzi, ja też sobie go sprawdzę trochę na wyższych obrotach może. A sprawdzę, no bo znam się na tym, na pewno.
Mhm.
Posłucham i będę udawał, że coś wiem. Dobra, odpalamy go jeszcze raz. Nagrywasz cały czas?
Cały czas.
Dobrze. To jest operator, to jest operator.
Ju- już wiesz, w tą stronę jest ten kluczyk.
Teraz już wiem.
<laughs> Bo zrobiłeś świetną pauzę. No i co? Nie wiesz.
Nie, za głęboko wkładałem, wiesz?
Serio?
Ja już tak mam.
Da się?
Zawsze głęboko wkładam.
Aha.
Dobra, wszystko jest.
Mhm.
To była regulacja zaworów, wymiana oleju w Fordzie Fiesta jeden trzy.
No. Tak.
Pozdrawiamy serdecznie.
Endura E.